But not a bad one.
No to się rozstajemy z Irishem. Jeszcze może go kiedyś zobaczymy. Dobra, a teraz powiem wam szczerze, jeden z najbardziej pamiętliwych momentów w Red Deadzie.
Let's go.
Ja teraz będę jechał do najbliższej mieściny i przez najbliższe 5 minut w ogóle się nie będę odzywał. A wy teraz popatrzcie i posłuchajcie.
Step in front of a runaway train, just to feel alive again. Pushing forward through the night, aching chest and blurry sight. It's so far, so far away. It's so far, so far away. Cold wind blows into the skin. Can't believe the state you're in. It's so far, so far away. It's so far, so far away. Who are you trying to impress? Steadily creating a mess. Step in front of a runaway train, just to feel alive again. Pushing forward through the night, aching chest and blurry sight. Aching chest and blurry sight. Aching chest and blurry sight.
Step in front of a runaway train. Just to feel alive again. Pushing forward through the night. Aching chest and blurry sight. Aching chest and blurry sight. Aching chest and blurry sight.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp do Meksyku. Według mnie ta piosenka plus taki właśnie widok to jest najbardziej, Jezu, jak to można ująć, taki moment, który po prostu zapada w pamięć. Bo kiedy ja pierwszy raz tę piosenkę słyszałem, to tak się zacząłem zastanawiać, rany, co się dzieje w ogóle, że muzyczka gra? A tak później zdałem sobie sprawę, że to jest taki no wyjątkowy moment w grze. I każdy na pewno, kto grał w tę grę, to na pewno ten moment zapadnie im w pamięć.
Ayuda Marcos
Ej, ja nie rozumiem po hiszpański.
Pero I was just robado.
Nie chce mi się tam ci pomagać, ja chcę misję chyba zaliczyć. Piosenka ta, która właśnie teraz leciała, to jest So Far Away. Jeśli chcecie, możecie ją tam gdzieś wyszukać. To jest z soundtracku do Red Deada. Bardzo ładna piosenka. Gitarowa, podoba mi się. I cóż, no to by było na razie na tyle, jeśli chodzi o wstęp. Ruszamy od razu na następną misję w Meksyku. Po małym powitaniu, no tak pięknym powitaniu dosłownie. Teraz zdobędziemy coś ciekawego, rzecz, która mi się przyda.
Ese güey. Y de aquí para acá, son pendejos.
¡Hey, gringo! ¿Hablas español?
Nie, ke?
Pardon, pero yo habla un solo poquito español.
Ja nie понимаю po-ruski.
Habla English?
<laughs> Oh, sí, gringo. Hablo mucho inglés. Hablo filthy fucking bean eater. Hablo slippery little Mexican. Hablo little piece of shit. <laughs> ¿Comprende, amigo?
Z tym ostatnim by się zgodził nawet, że taki podobny jesteś.
¿Comprende? Hey, what are you doing here, gringo? I don't remember inviting you to my country.
A ja cię prosiłem, żebyś się do mnie odzywał.
I don't think you did. I mean you no harm.
Prosiłem.
You mean us no harm? This is funny. What harm could you do to us exactly?
Nothing, amigo. Now, I appreciate the welcome committee, but I'd hate to spoil a beautiful afternoon on such beautiful land with any further unpleasantries. Now, if you'll excuse me.
Hold it, gringo. I think you're forgetting something. A little taxation. <laughs> I have a large family.
No ja ci mogę obciąć jajca.
I too have a family, friend.
Będziemy kwita, nie będzie się musiał podatku płacić.
So that we may see our families again, I suggest we part ways amicably.
O, kapelusz mi zabrali.
Can I see the boots, gringo?
I think you can see 'em from where you're standing just fine, senor.
Take off the boots, Americano.
As you wish.
No jest, kto teraz się śmieje? Ho, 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 ho. Daj kapelutek. Zawszałeś mój kapelutek.
Very good. Very good indeed, sir. What a great way to improve border relations. An illiterate farmer crossing the river, coming into their civilization and butchering the local peasants. Thank you very much, sir.
A kim ty jesteś, że tak możesz gadać?
Don't mention it, old man.
You kill peasants, you become a peasant.
I never aspired to be anything more.
<sighs> A socialist, huh? No wonder you left America.
I'm many things, most of them bad. But a man of political principles? No.
Well, then I fear Mexico may not be for you, sir.
Don't you worry about me.
Oh, but I do worry. An angry man a long way from home, a man who handles a gun as sloppy as you.
I can handle a gun okay, partner.
As long as you're killing quail or peasants. But if you have to face another man, you don't stand a chance.
And you do?
I can show you a few tricks. Come with me.
Hold on. What's your name?
That doesn't matter anymore. And you?
I never had a name, mister. I was raised in an orphanage.
A real American, huh? Wonderful. Just wonderful.
Przy pomocy tego miłego pana już teraz zdradzę, że nauczymy się trzeciego poziomu Deadeye, który jest według mnie najfajniejszy, bo możemy wtedy sami wybieramy cel i będziemy mogli sobie tam strzelać w jaki punkt ciała chcemy.
Well, you won't make it but you can shoot. Keep on practicing.
Thank you, old man.
Now, who are you?
No one interesting. Who are you?
Landon Ricketts.
No, pan Landon Ricketts.
Not a name that means much anymore.
Means a little. You were famous when I was a boy.
Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze odcinki, czytałem o nim w gazecie.
Yeah, killing men's a strange kind of thing.
Słynny rewolwerowiec.
I was the fastest in my time. I must have been. I'm the only one left.
What are you doing here?
Living quietly. Waiting.
Czekam na śmierć.
What? I don't know. And you?
I'm looking for a couple of men. Bill Williamson, Javier Escuela.
<sighs>
Escuela's from here.
It could be. This whole place is teeming with Americans on the run. Mercenaries, locals hell-bent on revolution.
Revolution? Another one?
Yeah. Never really ends. This whole place has been a hotbed for revolution since before the Spanish left. Now there's another local guy running around promising the peasants their freedom. Just like the last two or three. Local government, foul bunch. Colonel Allende, he runs this place like a feudal king. He's an awful individual.
Is that so?
Yeah. Until someone puts a bullet in his head. Come on, let's get back to it. You got to keep that back straight. Otherwise it makes the gun jump. See if this Schofield makes a difference.
Dostałem nowego rewolwerka.
Now that's well done.
Fajnie. Do Deadeye'a mam wejść. Łup. Teraz zaznaczam każdy cel. Pyk, pyk, pyk. Dobra, nie. Daruję sobie tego gościa. Żeby nie zaliczył i co by było.
Well done. Now that wasn't so hard, was it? Follow me. We're going to try something a little more challenging.
Dostałem lepszą wersję pierwszego rewolweru chyba. Pierwszy był Cattleman i teraz mam Scofielda, którego używałem przez pół gry, poprzednio przechodząc. Całkiem fajny rewolwer. Taki typowo westernowy, bo następne bronie już to półautomatyczne pistolety.
The birds around here are always raising hell, scavenging and scaring the life out of the locals.
Już nie są takie fajne.
I say we put your newfound skills to the test while doing a public service for the good people of Chuparosa.
Sześcionabojowy rewolwer to jednak jest to.
Here will do. I'm going to scare up some birds. Let's see if you can take down more than one at a time.
Co ty strzeli? Aha. Dwa ptaki? Nie ma problemu. Pyk, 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 pyk. Jeden przeżył.
Nicely done, sir. You've been taught well. I'd have to say I'm surprised you heard of Landon Ricketts. I would have thought an old goat like me would have been long forgotten by now.
I heard many a story when I was a boy. Still do sometimes.
What, these days? I find that hard to believe. What do people say?
Oh, you know how them conversations go. Fellers arguing over who's the toughest, who's the fastest, and who shot people in the back.
I place good money on me still being the fastest.
Ay, Señor Ricketts! Señor Ricketts!
O, jakieś problemy?
Señor Ricketts! Señor Ricketts! Por favor, señor.
Banko ktoś napadł chyba.
Our bank wagon's under attack just outside of town. We need your help again.
Whoa, slow down, Ramon. We'll take care of it.
Thank you, senor. Again, you are the savior of this town.
Well, my friend, are you ready to take a lesson theoretical?
A dacie mi później trochę pesetas?
Sure. I don't think I ever rode with no savior before.
Bo ja za darmo to nie robię. Jakoś chleba w japas trzeba sobie wsunąć.
Come on, these people. Easy now.
No, prowadź, Landon. O kurde, ale wam kozę wyjebałem. <laughs> Z miasta trochę.
Oh, no, you don't. So why are you looking for these two men?
It's a long story. We used to ride together. We was all friends once.
Only a buzzard feeds on his friends. There must be a high bounty on their heads.
What would you do if somebody took the people you love and told you they'd die if you didn't do as they asked?
O, są tam panowie.
Look over there. They're in trouble, all right? Come on.
Uła, uła. Zakładnika mają.
Damn! Too close!
Landon, czekaj na mnie.
Beat shooting birds, doesn't it?
Dobra, gdzie ten gościu? Mam cię, headshot. Pięknie. Teraz się czuję jak prawdziwy rewolwerowiec.
All right, let's Move out. Everybody stay alert.
Będę musiał osłaniać go. Już się robi, panie.
Yeah!
Teraz jak on trzeci poziom Deadeye, to będę cały czas z niego korzystał prawie.
I can see you haven't lost your touch, Landon.
Nobody said I had. You talk real big for a boy who couldn't shoot straight a half hour ago.
And you talk big for an old man who can't stand up straight no more.
You're a long way from being a Landon Ricketts partner, young, old, or otherwise.
O, już widzę zasadzkę do oddali. Gdzie tu, panie, się trzymasz?
You're getting it now, Mark.
O, o. Dobra. Wydaje się, że żyłeś.
Looks like that's all of them. Come on, let's keep moving.
Konie same uciekły.
So much for this quiet life of yours, Mr.
Jeszcze w dół
Ricketts.
I didn't say I'd become a coward.
przepaści nawet. A to kurczę, odważne koniki.
I just stand by and watch good people suffer. They've been beaten down for too long. I give them some hope.
They don't know how lucky they are.
Damn right they don't.